Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Trudne czasy, niby zima idzie, ale cały czas budujemy. Na moim tle z tyłu widać właśnie budowaną ulicę, jedną z odchodzących od ulicy 11 Listopada. Ulica jest budowana w bardzo nietypowy sposób. Chyba jesteśmy jedynym, przynajmniej dla mnie znanym samorządem, który buduje ulicę przy wykorzystaniu osób osadzonych. Współpracujemy z więziennictwem i mamy, powiedzmy sobie, bardzo sympatyczną, ale darmową siłę roboczą. Ulice są budowane również, jak widać, z kostki brukowej, którą odzyskujemy z innych ulic, chociażby z ostatnio remontowanej, a w zasadzie budowanej od nowa ulicy 3 Maja, z fragmentów ulicy Batorego, ulicy Jana Pawła II, czy kostki z okolic na przykład Ronda. W tym momencie widzimy tutaj na przykład kolejną ulicę. Kolejną ulicę również wybudowaną właśnie tym gospodarczym, nazwijmy to sposobem, równoległą do poprzedniej, którą Państwu pokazywałem, również z używanej kostki. Takich ulic mam nadzieję, że będzie więcej. Nie obciążają one zbytnio budżetu, a na pewno służą mieszkańcom. Pozdrawiam, miłego dnia życzę.